Dekoder STB PVR. Podstawowe funkcje. Za pomocą dekodera PVR możesz nagrywać ulubione programy. Funkcja PVR pozwala na jednoczesne oglądanie jednego programu i nagrywanie innego. Dekodery 3831 CDX, 5830 CDX, 5810 CDX umożliwiają nagrywanie jednego programu i oglądanie drugiego. Natomiast dekoder HMC 4120 umożliwia nagrywanie dwóch różnych kanałów jednocześnie i oglądanie trzeciego. Odtwarzanie programu podczas nagrywania zależy od kanału. Niektóre kanały nie będą dostępne podczas nagrywania dwóch kanałów. Nagrywanie możliwe jest nawet, gdy dekoder znajduje się w stanie uśpienia. Wśród dostępnych funkcji zwróć uwagę na Time Shift. Jest to usługa umożliwiająca cofnięcie oglądanego programu. Dzięki temu możesz oglądać powtórkę, np. z akcji meczowej, dowolną liczbę razy. Dzięki funkcji Time Shift dekoder za każdym razem, gdy włączymy go lub zmienimy kanał, rozpoczyna automatyczną rejestrację oglądanego programu i zapisuje go tymczasowo na dysku. W momencie przełączania kanału materiał zostaje utracony, lecz po zmianie kanału proces rozpoczyna się od nowa. Aby odpowiednio skonfigurować funkcję Time Shift, wybierz menu na pilocie dekodera, przejdź do ustawień, potwierdź wybór przyciskiem OK, a następnie przejdź na Twoje preferencje. Za pomocą strzałek przesuń zaznaczenie na opcje dla nagrywania, a następnie potwierdź wybór przyciskiem OK. Za pomocą strzałek przesuń zaznaczenie na bufor Time Shifta i zdecyduj, czy oglądany przez Ciebie program będzie można cofnąć o jedną, dwie lub 3 godziny. Pamiętaj, że zwiększenie bufora Time Shift równocześnie zmniejszy obszar dysku przeznaczony na nagrania.